Parczew, małe miasto na Lubelszczyźnie, a w nim duża rodzinna firma, która od lat się rozwija i pozytywnie wpływa na życie mieszkańców. Jakie były jej początki, jakie decyzje pozwoliły się rozwinąć i jak firma przechodziła przez sytuacje kryzysowe? O tym porozmawiam z osobami, które na co dzień decydują o rozwoju firmy. Zapraszam. Panie prezesie, pytanie o początki działalności, bo wiem, że one były garażowe, dosłownie garażowe.
Tak, to prawda, firma powstała w nieprzysłowiowym, a w autentycznym garażu pana inżyniera Władysława Szczygielskiego, który kupił taką małą linię do powlekania przewodu jednożyłowego. Koniec lat osiemdziesiątych, początek lat dziewięćdziesiątych, tak naprawdę trudne gospodarczo, przełomowe lata dla, dla Polski, jeśli chodzi o transformację i społeczną, i gospodarczą, więc nie były to łatwe czasy. Ale, ale może właśnie w trudnych czasach e, łatwo było rozpocząć i, i nam się udało, znaczy nam, mówię o firmie Fabryce Kabli Elpar w Parczewie, która dzisiaj już jest spółką z ograniczoną odpowiedzialnością i która reprezentuje e, Polskę, powiedzmy, na arenie międzynarodowej jako, jako doświadczony i, i duży producent kabli i przewodów elektroenergetycznych. Zatrudniamy dzisiaj ponad sześćset osób, posiadamy ponad czterdzieści linii i ciągów produkcyjnych. A początek, jak Państwo sami doskonale wiecie, był dosyć trudny, ale dzięki determinacji, dzięki uporowi, dzięki wytężonej pracy, najpierw właściciela, a potem całej kadry, która w tej, w tej firmie od początku była i, i do tej chwili jest, i, i ci, którzy przyszli w późniejszym okresie, wszyscy jakby dołożyli tą cegiełkę do, tego, do tego, że ta firma dzisiaj jest na, na tak wysokim poziomie i rozwoju technologicznego, i rozwoju maszynowego, i, i, i zajmuje też takie miejsce i w kraju, i w Europie.